Jest z nami dzisiaj trener Łukasz Tomczyk. Gratulacje, trenerze, i proszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
No to na pewno bardzo się cieszymy z takiego punktu mentalnego, bo wiadomo, że wchodzimy do tej ligi, zawsze ten pierwszy mecz jest taką niewiadomą. Postawiłem na 8 zawodników, którzy zrobili awans w tym zespole z drugiej ligi. No i oni dzisiaj zameldowali się tutaj pięknie, zrobili to, czego od nich oczekiwałem. Byli nastawieni, była zespołowość, trzymali plan na mecz, taką intensywność i też bardzo się cieszę z tego, że dźwignęli to też tak indywidualnie pod kątem jakości swojej, którą bardzo mocno rzeźbimy, tak bym powiedział, na treningach. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to moim zdaniem optycznie jest 3-0, ale mecz był w pewnych momentach, każdy miał swój moment, nawet w tych podstawowych liczbach my mieliśmy 15, 10 szans, przeciwnik 13, my oddaliśmy 4 strzały celne, przeciwnik 3, 11-9 w strzałach niecelnych, więc myślę, że taki mecz na żyletki, otwarty, box to box, każdy miał swój moment, każdy coś tam mógł inaczej się potoczyć, my go też dobrze otworzyliśmy. Później przeciwnik miał moment, my swoje momenty wykorzystaliśmy. Również też mieliśmy szansę na podwyższenie wyniku i zamknięcie meczu wcześniej. Nie skorzystaliśmy z nich, ale uważam, że w początku takim lekko szarpanym, no później już złapaliśmy taką kontrolę i też byliśmy takim zespołem dobrym w każdej fazie gry i potrafiliśmy być wyruchowani pod koniec w obronie niskiej, pograć na utrzymanie w bocznym sektorze, nie stracić piłki, złapać faul, zabrać czas, zmanewrować tam, utrzymać posiadanie, więc myślę, że to było kluczowe w tym spotkaniu. I też warto tutaj zawsze pochwalę jakiegoś zawodnika na konferencji. Myślę, że warto dzisiaj pochwalić Aksela Cholewińskiego, który wybronił niezłe sytuacje kluczowe. To jest bramkarz 2006, więc w młodzieży siła. Kuba Łabojko czy stoper Oskar Krzyżak, który wygrał bardzo dużo pojedynków, Grzesiu Szymusi, który wraca do tej ligi po 2 latach, więc warto też pracować i trzymać to. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze, i proszę o zadawanie pytań. O, proszę bardzo.
Jakub Kliski, redakcja Unique Events. Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa w pierwszej kolejce i chciałbym zapytać o różnicę, czy to motoryczne, czy to w ustawieniu odnośnie pierwszej ligi, a drugą ligą. A drugie pytanie już zadam odnośnie tego, jakie są aspiracje zespołu Polonii w związku z Pierwszą ligą, czy to będzie bardziej środek tabeli, czy jak pan to widzi, jakie są nadzieje zespołu na wyższe bądź niższe lokaty w tej lidze. Dziękuję bardzo.
To jeżeli chodzi o różnicę, no to myślę, że i organizacja gry w pewnych momentach i też jakość zawodników, nie ma się co oszukiwać, w wielu zespołach jest wyższa, kwoty, które są płacone za zawodników i tak dalej, kontrakty, no to dla nas pewne rzeczy tutaj są jeszcze nieosiągalne. Ale taka jakość indywidualna zawodników na niektórych pozycjach na pewno to. Choć my też pokazaliśmy dzisiaj, no na przykład Kwiatkowski z czwartej ligi, czy zawodnicy, którzy wrócili, z jednym zawodnikiem rozmawiałem, no to on grał, Stefański dzisiaj grał 15 minut, 10 lat temu grał w pierwszej lidze bodajże, czy jeszcze więcej. Zagrał 15 minut całkiem nieźle, więc taką pracą i procesem też możesz dużo nadrobić. Jeżeli chodzi o nasze cele, no to mecz po meczu, taki sobie założyliśmy, bo jesteśmy beniaminkiem, chcemy się ustabilizować w tej lidze, chcemy grać dobrze w swoim stylu. Cały czas dźwigamy się organizacyjnie, wszyscy, którzy tutaj z klubu są, wiedzą, że z jakimi problemami borykamy się na co dzień, co jest jeszcze do poprawy, co już poszło do przodu i co musimy zrobić, żeby zespół jeszcze dostał tlen. To jest proces i nie ma też co wariować, tylko robić swoje dzień po dniu. Bardzo się cieszę, że przy 3 meczach wyjazdowych, gdzie jeszcze nasz stadion nie jest gotowy, no tak zapoczątkowaliśmy i idziemy dalej, patrzymy, gdzie to nas zaniesie i wierzę w to, że takie rozpoczęcie może rozkręcić coś dobrego.
Witam serdecznie. No trudno tak na gorąco, bez emocji opowiedzieć o spotkaniu, bo tak jak wiecie Państwo, to spotkanie dla nas zaczęło się, jeszcze nie zdążyliśmy dotknąć piłki, a już straciliśmy bramkę. I tak naprawdę zaczęliśmy od 0-1. No ale wbrew temu, jak się skończył ten mecz, to jednak stwarzaliśmy sobie sytuacje stuprocentowe i tych sytuacji mieliśmy kilka i rezultat mógł być zupełnie inny, no ale to też pokazuje jeszcze, ile pracy przed nami, abyśmy byli skuteczniejsi, no bo nie ma co ukrywać, że Polonia była dzisiaj dobrze zorganizowana, choć myślę, że właśnie zagrożenie, które stwarzała pod naszą bramką, to były to kontrataki i momenty, w których no źle zareagowaliśmy, w szczególności kiedy mieliśmy problem z ich schodzącym ofensywnym pomocnikiem między linię pomocy i naszej obrony i tamto miejsce właśnie wypełniał ich ofensywny pomocnik. Z tego też się brały dla nich momenty, ale myślę, że i przewaga pod kątem posiadania piłki i ilości sytuacji podbramkowych to powoduje, że No, patrzę na to spotkanie troszeczkę inaczej niż sam rezultat. Pomimo tego, że jestem zły i niezadowolony z tego, jakim wynikiem się ono skończyło, to jednak uważam, że te sytuacje, które sobie stworzyliśmy, to jest ten optymizm, który jest we mnie w kontekście dalszej naszej pracy. No i to, w jaki sposób kibice też podeszli do tego spotkania, bo też trzeba podkreślić i podziękować im za to, że pomimo tej przegranej te słowa otuchy dla naszych piłkarzy były bardzo sympatyczne, bo nie zawsze, nie co dzień się na takie sytuacje spotyka, kiedy zespół przegrywa, a kibice nadal są zespołem. No ale tak jak wspominałem przed momentem, dużo jeszcze pracy przed nami i będziemy się trzymać tego, iż ten progres w zespole widać z meczu na mecz. No i w tej chwili kolejne spotkanie z Ruchem Chorzów i do niego przygotowania.